piętnaście procent polskiego społeczeństwa mieszka w warunkach substandardowych, to znaczy w warunkach przeludnienia albo w nieodpowiednich warunkach, takich, których brakuje podstawowych mediów, dostępu do wody albo wydzielenia łazienki czy kuchni. Dzisiaj pomagają nam w tym remoncie i wspierają rodzinę, której pomagamy, wolontariusze z firmy Procter and Gamble. Jest to trzeci rok naszej współpracy. Organizujemy te akcje w Łodzi i w Warszawie. W tym roku, tylko w tym roku remonty wykonano dla dwunastu rodzin i teraz jeszcze do końca roku zrobimy trzy.
To już kolejny rok, kiedy pracownicy P and G a wspólnie z Habitat for Humanity realizują projekty społeczne na Targówku. Po raz kolejny nasi wolontariusze, jak zwykle z wielką pasją, z wielkim zaangażowaniem, z dużym uśmiechem na ustach pracują po to, by wyremontować mieszkanie kogoś, kto sam nie mógłby sobie z tym zadaniem poradzić. To są takie bardzo specjalne dni w roku, kiedy wolontariusze pracując mają to poczucie, że, e, tak naprawdę robią to, co w firmie robią na co dzień, czyli poprawiają jakość życia. Tym razem naszymi rękami, bo na produkty przyjdzie czas i nasze produkty będą także, e, pomagały osobie, którą wspieramy dzisiaj swoją pracą.
Jesteśmy na Targówku w mieszkaniu pana Pawła, któremu wspólnie z Habitat for Humanity oraz z firmą Procter and Gamble pomagamy w remoncie mieszkania. Jest to świetna sprawa, bo można przyłożyć społecznie rękę do rzeczy, która jest tego warta. Jest to świetne uzupełnienie naszego programu raz mieszkań komunalnych, ich remontowania, a również i programów społecznych, które wspólnie udaje nam się realizować od wielu lat w modelowej współpracy.
Bardzo się cieszę, że mogę wziąć udział w kolejnej edycji akcji wolontariackiej organizowanej wspólnie z Habitat for Humanity i Procter and Gamble. Cel jak zwykle jest szczytny. Zajęliśmy się remontowaniem mieszkań rodzin w potrzebie. W całej akcji chodzi o coś więcej niż tylko remont. Chodzi o impuls, żeby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Warunki, w jakich przebywamy na co dzień, mają ogromne przełożenie na to, jak się czujemy, jak funkcjonujemy i jakie mamy nastawienie do życia. Dlatego tak ważne jest, żeby poprawić te warunki tym, którzy tego najbardziej potrzebują.